Przykra statystyka, która niestety jest prawdziwa. P S sześć z ekskluzywem i Black Flag Remake. Jezu, nie gadajmy o PlayStation sześć, widzowie. W dwa tysiące dwudziestym piątym przecież przed chwilą P S pięć Pro wyszło.
Z różnych doniesień wiemy o Assassin's Creed Black Flag Remake. Ubisoft postanowił podgrzać nieco atmosferę i wstawił bardzo interesujący post na swoich profilach.
No wiadomo. Oho.
Aż siedemdziesiąt procent gier jest objęte możliwością po prostu wyłączenia serwerów.
Ubisoftowe newsy.
Najnowsze raporty związane z inicjatywą Stop Killing Games, a do tego Electronic Arts nazywa graczy nerdami, którzy powinni udać się do jaskini. Według ostatnich, najnowszych doniesień i różnych raportów od leakerów, szczególnie chociażby Jasona Schreiera, wiele wskazuje na to, że w aktualnym momencie Ubisoft pracuje nad odświeżoną wersją Assassin's Creed Black Flag.
Co? Dobra, grubo.
Zgodnie z przekazywanymi nam dziś
To jest bardzo dobry ruch, żeby się podnieść, wrócić do korzeni i potencjalnie zrobić coś dobrego, co ludzie mega dobrze wspominają, bo Black Flag był fajnym łącznikiem między Asasynem, który jest już trochę mniej asasynem, ale jednak dalej dobrą grą i on się bardzo wielu ludziom spodobał i to jest fajny kierunek, gra się jak najbardziej do, do remake'a nadaje, tylko pytanie, czy Ubisoft tego po prostu nie spieprzy, nie? <laughs> Bo to Ubisoft. Ale czy sam koncept jest dobry, żeby gdzieś tam wstać z kolan? Jak najbardziej, bo będzie to też tańsze produkcyjnie, nie? Dzięki sprytny Jimmy.
Siema palaczu.
Siema. I dzięki Koszinio za piątkę. W ogóle.
Ale byś się teraz napił kolki, zimna, aż butelka paruje, <laughs> otwierasz P S S S S T i już wiesz, że to nie jest zwykły napój, tylko eliksir szczęścia i cukru.
Nie, w sumie.
Wyobraź to sobie, leżysz, gorąco, pragnienie cię męczy, a tam kolka czeka w lodówce.
Cukru nie, bo zero. W sumie to mam trzy kolki w lodówce, kurwa, i se tam leżą. Ale nie ruszę na razie ich. Może później. Pewnie tak.
informacjami, odświeżoną wersją Assassin's Creed Black Flag. Zgodnie z przekazywanymi nam dziś informacjami, projekt ten nosi nazwę kodową Obsidian w właśnie zespole odpowiedzialnym za tą produkcję i oczywiście gra tworzona jest na ulepszonym silniku Anvil, co miałoby oczywiście zagwarantować lepsze animacje, grafikę, fizykę i tego typu pierdoły.
Obsydian. Wszystko spoko, tylko pytanie jak z warstwą kontentowo-gameplayową, prawda? Bo tam na pewno są rzeczy, które można by było unowocześnić, żeby w to się fajnie grało. Na pewno jest, są jakieś mechaniki, które można by było kompletnie zmodyfikować, może dodać nowe, tylko żeby się przypadkiem z Black Flaga nie zrobił Shadows Odyseja Valhalla, bo to nie o to chodziło. Black Flag był czymś jeszcze innym.
Wiadomo. Miałyby także zostać wprowadzone duże zmiany w rozgrywce. Przede wszystkim planowane są nowe systemy walki czy rozbudowywanie mechanik związanych chociażby z fauną i florą występującą w tym świecie. Jednakże co najważniejsze i jednocześnie co najbardziej może wzburzać graczy, to to, że planowana tam jest jakaś przebudowa systemu walki na morzu, która śmiem twierdzić jest jednym z lepszych, jak nie najlepszym elementem Black Flaga.
Kurde, po co wymyślać koło na nowo, nie? Jeżeli dobrze śmiga.
Ja mam wrażenie, że najlepszą strategią jest zostawienie wszystkiego, co się graczom podoba i rozbudowanie lub ewentualnie rozbudowanie tego, a to, co się graczom nie podobało, tak uniwersalnie, bo pewnie jakieś rzeczy były, to je po prostu wypieprzyć albo kompletnie zmienić, właśnie tutaj użyć słowa remake prawidłowo. Ale jeżeli coś jest lubiane, to nie usuwaj tego tylko dlatego, że tobie nie pasuje, bo jesteś wielkim Ubisoftem z jeszcze większym ego.
A
Czy dodadzą mikropłatności? No ja obstawiam, że tak, szczerze. W sensie sklepik musi być w tym remake'u Black Flaga. To jest Ubisoft, stary.
morzu, która śmiem twierdzić jest jednym z lepszych, jak nie najlepszym elementem Black Flaga. A zgodnie z tym, co mówił Jason
A wiecie, co jest w ogóle problematyczne pod kątem myślenia o mikropłatnościach? Że Black Flag był jeszcze designowany niekoniecznie z myślą o tych mikropłatnościach, a przynajmniej nie w takim stopniu na pewno. W związku z czym, jeżeli zostanie tam zastosowana nowa filozofia, to może się okazać, że gra stanie się mniej wygodna, mniej ciekawa, mniej, nie wiem, gorsza po prostu w pewnych aspektach, bo będzie mikro, bo będzie próbowała na tobie podświadomie sforsować kupienie jakichś mikrotransakcji. Tak było z Shadowsami, na przykład zbieraniem surowców na rozbudowę swojej tam bazy, gdzie początkowo to było irytujące, a gdy czułeś, że to jest irytujące, to otwierałeś sklepik i patrzyłeś, że możesz tam za, nie wiem, kilkadziesiąt złotych kupić sobie pakiet surowcowy. To jest częsta praktyka i nie mówię tutaj stricte o Ubisoftie, ale ogólnie o ludziach, którzy praktykują mikrotransakcje, że próbują stworzyć potrzebę w tobie, nie? Co do zasady tak to działa, działa na tym rynku. Chcą w tobie wywołać jakąś, jakiś taki fałszywy popyt na, na M T X-a, tworząc po prostu coś niewygodnego lub źle zrobionego w grze, żebyś to sobie uzupełnił pieniędzmi.
jest jednym z lepszych, jak nie najlepszym elementem Black Flaga. A zgodnie z tym, co mówił Jason Schreier jeszcze przed wydaniem Assassin's Creed Shadows, remake Black Flaga miał pojawić się listopadem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jednakże, no jak wiemy, przez liczne opóźnienia Shadowsa to prawdopodobnie się nie wydarzy. No i właśnie Ubisoft postanowił nieco podgrzać całą atmosferę. Profil na Twitterze Assassin's Creed U K dołączył się do nitki odpowiedzi, która leci dosyć wiralem na Twitterze. W tej nitce, w tej zabawie chodzi o to, że różni ludzie postują jakąś grę i piszą prześmiewczo: niestety utraciłeś dostęp do pamięci, do zapisanego save'a. Na co gracze reagują, czy na pewno niestety, w ten sposób wyrażając swój podziw dla danej produkcji i to po prostu jak bardzo im się podobała.
<laughs> No kurde, stary. Utracenie wspomnień. Jakbyście mieli wybrać jedną grę, widzowie, zarówno z Twitcha, jak i z YouTube'a, o której chcielibyście w całości zapomnieć, żeby przejść ją na nowo i poczuć to znowu, to co to by było? Jasne, że u mnie byłby to Elden, ale myślę, że każdy ma taką jakąś grę. Może Red Dead właśnie. Red Dead totalnie traci jakby tą, tą magię, jeżeli już wiesz, co jest grane. No, Kurde, Ekspedycja też teraz do tego grona dołącza. Totalnie się zgadzam. Jest kilka gier, które są tak wyśmienite, że chciałbyś po prostu jeszcze raz na zupełnym świeżym starcie polecieć. Siema C T S G.
Do zabawy postanowił dołączyć się właśnie profil Assassin's Creed U K i zapostował taką oto grafikę z takim samym tekstem, jak mówiłem wcześniej.
<laughs>
Nie trzeba było długo czekać na reakcję graczy, którzy od razu przeszli do sekcji komentarzy, wyrażając swoje oczekiwania na to, żeby właśnie ten Assassin's Creed Black Flag Remake, który tak często pojawiał się w różnych doniesieniach, wreszcie otrzymał jakąś oficjalną zapowiedź. Moi drodzy, już za niedługo
No, zapowiedź by była spoko, bo ona gdzieś tam buduje powolny hype, nie? Nie jest to, nie jest to głupie. No chyba że chcą jakąś strategię oblivionową zastosować od Bethesdy i po prostu shadow dropować to. Jeden problem, jaki ja widzę z tym Ubisoftem, to to, że z uwagi na no, jednak dość duże problemy w studiu i trochę palący się, palącą się sytuację pod tyłkiem, to oni muszą się z niektórymi produkcjami pewnie trochę spieszyć, a ten pośpiech może spowodować to, że ogólnie gry będą gorsze. To trochę takie błędne koło może się stać. Ale kto wie. Może uda im się wykorzystać pełnię potencjału kilku, kilkunastu tysięcy ludzi.
pojawiał się w różnych doniesieniach,
Dzięki Forakt za Prima.
wreszcie otrzymał jakąś oficjalną zapowiedź. Moi drodzy, już za niedługo siedemdziesiąt procent gier może zostać wyłączone albo już znajduje się w takim stanie. Już niejednokrotnie słyszeliście o inicjatywie Stop Killing Games.
No,
Przestańmy niszczyć gry. Jest to bardzo interesująca społeczna aktywność, która spowodowana została tym, że niektóre tytuły zostały po prostu powyłączane i opuszczone, mimo że gracze za nie zapłacili, co też wiąże się z
to jest jedna z najgorszych rzeczy, jakie może nas spotkać. To, że znaczna część gier w pewnym momencie, wiecie, te wszystkie regulaminy, które my akceptujemy na starcie, zawierają między innymi informacje o tym, choć nie zawsze oczywiście, że gra to, to, to jest aktualnie możliwość grania w grę, a nie koniecznie sama gra w sobie. I może się pojawić taki dzień, gdzie nasze ukochane gry po prostu znikną, a przynajmniej nasz dostęp do nich zniknie. To jest perspektywa, która jest bardzo mało prawdopodobna i w wielu przypadkach robi się z tego igły widły, yy, z igły widły, ale mm, mieliśmy też takie jednak przypadki potwierdzające regułę, że to było chyba w ogóle z Ubisoftem związane też, nie? The Crew. Była sytuacja The Crew, która pokazała, że da się zabić grę, w którą ludzie może mało, ale jednak grali.
aktualnym trendem i sytuacją. W dzisiejszych czasach niczego nie posiadamy, a wszystko wynajmujemy, subskrybujemy czy wykupujemy pewną licencję, która nawet jeżeli zapłacimy trzysta złotych, czterysta, tak jak w przypadku za grę, nie gwarantuje nam tego, że w pełni ją posiadamy.
Dzięki Snake za Prima.
Wszystko zaczęło się tak naprawdę od The Crew, które zostało wyłączone przez Ubisoft w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i uniemożliwiło grę nawet w trybie jednoosobowym.
Ta, dokładnie.
Później
Znaczy to ogólnie wydaje się absurdalne. Jeszcze w miarę zrozumiałe mogłoby być to, że w pewnym momencie no jednak serwery umierają, bo nie chce, nie opłaca się ich trzymać. Gra na przykład ma dziesięć piętnaście lat, na serwerze jest pięć osób, a ty musisz za to płacić nie wiadomo ile i firma decyduje się na wyłączenie serwerów. Ale wtedy Jednak powinno istnieć, powinna istnieć jakaś możliwość grania w tę grę dalej, no bo zapłaciłeś za nią, przynajmniej ja tak uważam. Czy tryb singleplayerowy, czy jakieś walki z A I, czy choćby, nie wiem, nawet wysłanie tej gry do społeczności, żeby mogli sobie coś z nią działać i żeby mogli sobie przy niej dłubać. Skoro ty nie zamierzasz, to nie odbieraj wszystkim dostępu, bo ty po prostu się wypiąłeś na gierkę jako firma, tylko daj tworzyć ludziom. Czy kod źródłowy, czy cokolwiek innego, coś takiego, co pozwoliłoby tej grze dalej żyć.
Później gracze ponownie wzburzyli się w przypadku Multiversus, czyli gry, która pomimo wcześniejszych zapewnień została wycofana kompletnie z dystrybucji, a gracze stracili dostęp do zakupionych treści.
Co ty gadasz? Przecież ta gra w sumie jest dość świeża, nie? Ja pierniczę, bo ona wystrzeliła na chwilę, potem totalnie zdechła i teraz już jej nie ma po prostu? Co jest?
No i właśnie inicjatywa Stop Killing Games powstała po to, żeby w końcu zadbać o prawa konsumenta i żeby takie sytuacje się po prostu nie zdarzały.
To też jest tak, że gry są mimo wszystko dość nowym medium. W porównaniu oczywiście, nie? Do jakichś książek czy obrazów, filmów, wiadomo, no gry są dość świeże. Gry też się bardzo rozwijają i sposób dystrybucji gier też się bardzo zmienił na przestrzeni lat, a prawo za tym nie nadąża, więc konsument jest trochę w dupie, bo jeżeli firmy mogą, to oczywiście <laughs> będą nas wykorzystywać.
Kampania w ostatnim czasie zainicjowała pewną ankietę, pewien raport, który miał przybliżyć całej społeczności graczy to, które gry są zagrożone i których gier należałoby się obawiać. No i jak wynika z tego raportu, z tej ankiety, aż siedemdziesiąt procent gier jest albo już wyłączone, albo w grupie ryzyka.
siedemdziesiąt procent?
Powstał w ogóle cały arkusz Google Docs, który właśnie zawiera wszystkie te pozycje, a jest ich tam aż siedemset trzydzieści osiem. Wśród nich znajdują się takie gry jak chociażby Counter-Strike dwa, praktycznie wszystkie Diablo, praktycznie wszystkie Call of Duty, praktycznie wszystkie FIFA. Jak ten proces sprawdzania gier wyglądał, moi drodzy? Mianowicie sprawdzono je pod kątem tego, czy mają opcję rozgrywki bez internetu, czy na przykład są rozwijane i utrzymywane w pożądanej kondycji przez fanów, czy też mają
No mnie pierwszy raz w życiu, to często powtarzam tę historię, ale pamiętam to, jakby to było wczoraj. Za dzieciaka zdziwiło, że chyba jak grałem w Spora na Originie, to był potrzebny dostęp do internetu, żeby coś tam się połączyło. Do tego jeszcze taki moment zdziwienia miałem właśnie z Ubisoftem, jak na Uplayu Heroesy sześć musiałem się zalogować. Żeby grać sobie kampanię w Heroesach sześć, musiałem się łączyć z internetem. To było dla mnie szokujące i wtedy nie rozkminiałem tego w kategorii niekonsumenckości, bo byłem dzieciakiem, ale no to, to pamiętam i od, to były początki, raczkowało jeszcze to, co tak naprawdę widzimy dzisiaj i to, że każda gra teoretycznie może się zawinąć, jeżeli mm, prawa sobie ogarnęły te firmy tak, a nie inaczej, na które się zgadzamy, regulaminy.
Lub jeżeli nie ma rozgrywki singlowej, a dostęp do internetu jest wymagany, lub jest tylko właśnie opcja multiplayer z serwerami, które są pod ryzykiem zamknięcia. O Jezu, porobiło się.
Zapewnione przez deweloperów rozwiązania, które gwarantują nam po prostu rozgrywkę mimo wyłączenia danej gry. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a obawiacie się, że wszystkie wasze cyfrowe gry z różnych bibliotek, chociażby na Steamie, w pewnym momencie mogą zniknąć, to ta kampania uruchomiła europejską inicjatywę obywatelską, której celem jest właśnie wprowadzenie przepisów zobowiązujących
Jest giga problem z tą inicjatywą, bo tych podpisów dalej brakuje. Pamiętajcie, żeby w ogóle te podpisy zostawić, bo część z was, kurwa, miskliknąłem, sorry.
od dłuższego czasu z różnych
Część z was pewnie dalej tego nie zrobiła. Czy oni podesłali? Kurde, nie walnęli tego linka. Może, bo to czas już się kończył powoli, nie? Chyba, bo to rok temu żeśmy gadali o tym i niestety ta petycja musi w rok zostać podpisana przez milion osób z kilku państw tam. My oczywiście jako Polska chyba to wypełniliśmy i ogólnie limit państw został spełniony, ale liczba podpisów niekoniecznie.
bez internetu, czy na przykład są rozwijane i utrzymywane w pożądanej kondycji przez fanów, czy też mają zapewnione przez deweloperów jeszcze tego dnia Call of Duty pod kątem pożądanej kondycji przez fanów, czy też mają zapewnione przez deweloperów rozwiązania, które gwarantują nam po prostu rozgrywkę mimo wyłączenia danej gry.
Czekaj, gdzie to? Kurwa, to to? O tu, dobra, mniej więcej tu.
Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a obawiacie się, że wszystkie wasze cyfrowe gry z różnych bibliotek, chociażby na Steamie, w pewnym momencie mogą zniknąć, to ta kampania uruchomiła europejską inicjatywę obywatelską, której celem jest właśnie wprowadzenie przepisów zobowiązujących wydawców do zapewnienia, że gry pozostaną grywalne po zakończeniu wsparcia online. No i
Dużo ludzi tak lubi gadać, że o, Unia Europejska nas zmusza, <laughs> eurokołchoz i tak dalej. I oczywiście czasami to jest absurdalne, że Unia wymusza na tobie niektóre rzeczy, ale jeżeli my jako obywatele możemy skorzystać, jako gracze, na tym, że Unia istnieje i może jakieś tam prawa czy sugestie, jakieś dyrektywy w tym temacie wysunąć, to myślę, że warto skorzystać, bo czemu nie?
I żeby ta w ogóle inicjatywa dotarła do Parlamentu Europejskiego, no to potrzeba jest jeden milion podpisów, który możecie złożyć na oficjalnej stronie, którą podam wam oczywiście w komentarzach. Główne założenia tej inicjatywy i jak twórcy mieliby właśnie zachowywać te gry w grywalnym stanie, to chociażby udostępnienie narzędzi do hostowania serwerów fanowskich mimo wyłączenia tych oficjalnych, by podtrzymać funkcjonalność gry.
No, dokładnie. Coś musi być.
Za sprawą pewnego wywiadu z Davidem Gaiderem, czyli byłym głównym scenarzystą Dragon Age i weteranem studia BioWare, dowiedzieliśmy się co nieco, co sądzi o nas Electronic
O matko. Anegdotka. Ubisoft to przecierał szlaki antykonsumenckości, bo pamiętam, jak w Assassin's Creed Revelations kupiłem D L C, trzeba było z ich strony ściągnąć kropka exe i doinstalować, ale ten link pobrania dla twojego zakupu był aktywny tylko trzy miesiące, potem wygasał. Jak nie zachowałeś exe na dysku, to traciłeś permanentnie dostęp? Jezu, to brzmi kurwa strasznie jak na te aktualne czasy.
A oni tak dawno coś takiego odpieprzyli. Jezu, co? To fajnie, że musiałeś mieć pendrive'a, kurwa, z Assassin's Creedem na wszelki wypadek, jakbyś na przykład format robił. <laughs> Ja pierdolę, bez kitu. Ubisoft jak instalację jakiegoś kraka z pirackiej zatoki potraktował swój własny produkt. Bo a nuż komuś się zagubi to i będzie musiał kupić D L C-ka znowu. Co za chamstwo.
Funkcjonalność gry. Za sprawą pewnego wywiadu z Davidem Gaiderem, czyli byłym głównym scenarzystą Dragon Age i weteranem studia BioWare, dowiedzieliśmy się co nieco, co sądzi o nas Electronic Arts. Twórca przytoczył kulisy podejścia Electronic Arts do tradycyjnych fanów R P G, wolących raczej klasyczne mechaniki znane z chociażby starych Dragon Age'ów.
Oho.
To, co najbardziej wzbudza poruszenie, to to, jak E A lubiało odnosić się do Nerd Cave, czyli jaskini nerdów, w stosunku właśnie do takich zatwardziałych fanów gatunku R P G.
Nie, no pewnie. Lepiej zamiast się dostosować do potencjalnej potrzeby rynkowej, która jest wcale nie mała, lepiej zwyzywać tych graczy, nie? Gratuluję, kurwa. Nie wiem, nazywasz nerdami ludzi, którzy mają jakiekolwiek wymagania wobec ciebie, tych, którzy są niewygodni, tych, którzy nie kupują każdego gówna, które im serwujesz. Jak mnie coś takiego wkurza. Ja tylko przypomnę, że Electronic Arts to jest firma, która powiedziała, że Dragon Age The Veilguard sprzedałby się dużo lepiej i pewnie byłby sukcesem nawet, gdyby był grą usługą. To jest poziom właśnie tego, jak bardzo dobrze identyfikuje potrzeby rynkowe ta firma. Ona jest dobra w dojeniu kasy, ale jak widać nie zawsze. Kolejna sprawa jest bardzo zła w zrozumieniu graczy i ich potrzeb, a raczej nie chcę tego zrozumieć, bo jeżeli tam faktycznie obowiązuje takie podejście, że każdy, kto coś wymaga, każdy, kto chciałby dostać jakąś dobrą grę, jest po prostu nerdem z jaskini, no to ja tej firmie dobrze nie wróżę. Prędzej czy później to im się czkawką odbije i gwarantuję wam to, bo Ubisoft miał to samo podejście. Dzięki Belle za Prima. Nerdy, które płacą. Bez kitu. Nie wiem, kurwa. To, to jest tak takie egotopowe stawianie się w pozycji firmy, że, że to aż głowa mała. Nie wiem, czy oni sobie zdają sprawę z tego, że oni by nie egzystowali, gdyby ludzie nie kupowali tych produktów, więc im więcej będzie graczy na nich obrażonych, tym mniej będą mieli pieniędzy.
Konkretnie E A mówiło, że ta jaskinia nerdów to właśnie tam chodzili nerdy. Nerdy były w jaskini, robiłeś grę R P G, a nerdy w jaskini zawsze się pojawiały, bo to była gra R P G. Chodziło im o to, że ta hipotetyczna grupa fanów zawsze kupiła grę niezależnie od jej jakości czy kierunku rozwoju. I właśnie z tego powodu E A skupiało się na wprowadzaniu bardziej nowoczesnych, interesujących mechanik, które trafiłyby do większej publiczności. Chociaż może po części mają jakąś rację, to jednak wydaje mi się, że nie powinni sobie strzelać w stopę takimi stwierdzeniami o
No nie, to stwierdzenie jest strasznie głupie. To tak myślisz sobie o fanach, okej, kupią wszystko, co, co im podamy, I w tym momencie prawdopodobnie BioWare będzie zamykane, jeżeli następny Mass Effect nie wyjdzie, a bardzo dużo ludzi z tamtego studia zostało zwolnionych, więc chyba nie poszło najlepiej z tym Veilguardem, nie? Ludzie jakoś aż tak tego nie kupili. Nie był to żaden sukces kasowy, a raczej potężna strata, a do tego P R-owy uszczerbek. Także nie powiedziałbym, że nerdy z jaskini faktycznie kupują wszystko. Kiedyś może i tak było, przez jakiś moment, przez co właśnie oni zaczęli te pomysły realizować, ale to się kończy, gracze się budzą i bardzo kurwa dobrze.
Graczach. W dalszej części wyraża swoją frustrację z powodu właśnie traktowania tradycyjnych elementów R P G przez E A po łebkach, takich jak rozbudowane systemy walki czy głęboka narracja na rzecz bardziej dynamicznej i przystępnej rozgrywki. Jednoznacznie jednak określił, że takie właśnie założenia wprowadzane przez Electronic Arts doprowadziły chociażby do klęski takiego tytułu jak Anthem i utraty renomy przez markę BioWare. Podkreślił jednak, że cieszy się, iż w tym momencie jest troszeczkę inaczej to robione w Electronic Arts i BioWare i wyraża on ogromne nadzieje na to, że Mass Effect pięć podąży starymi ścieżkami i przetartymi szlakami i nie będzie to jakaś zwydziwiana przez Electronic Arts pozycja.
No, zobaczymy, bo takie gadanie to można zawsze. Cóż szkodzi obiecać.
Moi drodzy, do Death Stranding dwa nie pozostało już wiele czasu, a Hideo Kojima pomimo teasowania i hypowania nam właśnie tego tytułu, to wspomina również o swoim kolejnym nadchodzącym pierwszym ekskluzywie na PlayStation sześć. Dobrze słyszeliście, Hideo Kojima rozwija pierwszego już ekskluzywa na PlayStation sześć.
Co jest?
Jakiś czas temu Hideo Kojima ogłosił taki tytuł jak Physint, Physint, jakkolwiek się to czyta, i po czasie pewnej ciszy postanowił Kojima nam nieco zdradzić więcej szczegółów na temat tej gry.
I to będzie chyba M G S-ik, nie?
Z tego co już wiemy, ma być to duchowy spadkobierca Metal Gear Solid i będzie to właśnie taka szpiegowska gra akcji, idąca po prostu w ślady Metal Gearów.
No. Ludzie bardzo na to czekają. Ja tyle już jakichś nitek tematycznych, czy na Twitterze, czy na Reddicie widziałem o tym, że Kojima powinien spieprzać z tego Death Stranding i wrócić do klasyka, bo naprawdę Metal Gear Solidy są uznawane za jedną z kluczowych gier w historii gaming, w historii całego gamingu. Mm, chcą zobaczyć ten powrót. Jasne, no w takiej formie dokładnie nie da się tego zobaczyć, biorąc pod uwagę sytuację Kojimy i Konami, ale zrobić jakąś nową gierkę taktyczną espionage można jak najbardziej. Nie no, Anthem to nie był ofiarą kazualizacji, ta gra u podstaw nie miała sensu. Looter shooter, w którym power level dropionych itemów nie jest zależny od losowości i typu aktywności a levelu gracza. No to to samo w sobie brzmi idiotycznie, a poza tym Anthem dużo ludzi zwracało uwagę na to, że też był niedorobiony bardzo, nie? On powinien jeszcze z pół roku czy rok być szlifowany, bo miał bardzo dużo błędów. Ludzie mieli go też z tego względu dosyć, nie byli w stanie go sobie nawzajem polecić.
Uchylił nam rąbka tajemnicy o tym, jak w ogóle powstał ten pomysł i zdradził nam, że gdy był chory podczas pandemii, no to wpadła mu taka właśnie idea do głowy, troszeczkę też kierowana tym, co chcieli od niego fani, a co chcieli? No po prostu kolejnego Metal Geara. Koncepcja była omawiana z PlayStation wielokrotnie, no i doszli do porozumienia, że to będzie idealny pomysł, a co ma wyróżniać Physint? Przede wszystkim zapowiada się naprawdę ambitnie, bo Kojima opisuje to jako projekt, który ma przekraczać granice między filmem a grą wideo i poniekąd zacierać granice między grową narracją, fabułą czy postaciami, a tą kinową i filmową.
To jest coś, co ja od Kojimy słyszę już któryś raz i to nie w kontekście jednego projektu, bo to samo powiedział, dokładnie to samo o O D, czyli nadchodzącym horrorze, którego robi z Jordanem Peelem. I nie wiem do końca, o co tu biega. W sensie to ma być doświadczenie półfilmowe, półgrowe, które będzie jakimś mega seamlessowo działać, ale, ale, ale jak, kurwa, nie? To on chce stworzyć jakiś rewolucyjny świat pomiędzy. I nie jestem sobie w stanie tego nawet wyobrazić, ale biorąc pod uwagę, że, pod uwagę, że Kojima jest serio geniuszem w wielu aspektach, to chyba potrzebujemy, żeby najpierw nam to pokazał, zanim to faktycznie będziemy mogli ocenić.
Co więcej, nie realizuje go tylko
Ale on ma bardzo duże w ogóle takie ambicje kinematograficzne z tego, co widzę. No, gość żyje popkulturą, na Twittera codziennie wstawia, czy jakiś serial obejrzał, czy film, czy coś, polecajki swoje. Ja go tam śledzę. I widać to po tych jego cutscenkach kilkudziesięciominutowych nawet, czy po tym, jak Death Stranding wygląda, że to wpływa na to, co on tworzy. I, i same współprace z, ze światem aktorskim i reżyserskim też to mówią. Zresztą oni go sami tam bardzo cenią. E, także on pewnie będzie w tę stronę szedł i progresował z tym coraz bardziej, tylko pytanie, co to nam da, czy da nam ostatecznie dobrą grę, czy może to nie będzie już w zasadzie gra, to nie będzie film, tylko to będzie jakiś produkt od Kojimy, cholera jasna. Można mu zaufać na pewno, że to będzie ciekawe. Tyle mogę powiedzieć.
narracją, fabułą czy postaciami, a tą kinową i filmową. Co więcej, nie realizuje go tylko we współpracy z jakimiś innymi deweloperami, ale do gry weszło także Columbia Pictures, co właśnie sugeruje nam te silne filmowe elementy w tej grze.
Hmm.
Jak podkreślił na koniec, mają oni ochotę stworzyć coś, czego do tej pory nie było i mają ochotę połączyć najnowszą technologię z największymi talentami w branży, tak żeby to było po prostu coś.
No grubo.
To
Znaczy jak to będzie jakiś taki rewolucyjny hit w świecie gamingu, bo to jest tak trochę zajawiane, mam wrażenie, no to PlayStation sześć to się sprzeda na tej jednej grze, jeżeli to będzie ekskluzywem, nie? To Sony pewnie zaciera rączki i liczy na Kojimę.
by było na tyle, na razie, cześć i pa.
Cześć, pa, dziękuję Lootbox za newsy. Bardzo ciekawe tematy, dobrze jest być na bieżąco.